To koci dzień dobrych uczynków.
Dobry z ciebie kumpel.
Jak miło. Robiąc dobre uczynki, znalazłbym przyjaciół. Ale nie mam śmiałości. O, już wiem! Leć, samolociku! Odszukaj kota w potrzebie!
Au, auć! Jestem Rysik. Dopiero tu przyjechałem. Szukam przyjaciół, bla, bla, bla. Spełnić dobry uczynek, bla, bla, bla. Ten Rysik mógłby się przydać. Zrobiłbym mnóstwo dobrych uczynków. <laughs> Hej ty! Ty to napisałeś?
Tak.
No to dopisało ci szczęście. Jestem boss. Mam bardzo dużo przyjaciół <clears throat> i urządzam dzień dobrych uczynków.
Wow! Ja jestem Rysik. Mogę być twoim przyjacielem, boss?
Oczywiście. Od teraz jesteś moim przyjacielem i pomocnikiem. Wsiadaj!
Jak miło! Dokąd jedziemy?
Jedziemy zrobić mnóstwo dobrych uczynków.
Świetna próba, arcykotki.
Dobra, Lampo. Wszystko gotowe. Spełniajmy dobre uczynki.
Hej, a gdzie Klopsik?
Tu jestem, Pinku! Mój pierwszy dobry uczynek jest taki, że wziąłem kluski babci dla nas wszystkich.
Mam taki plan, Rysiku. To jest Igor, koci siłacz. Proponuję wysłać mu list z prośbą, by komuś pomógł.
Jestem gotów. Co mam napisać?
Drogi Igorze, tu Karmel. Potrzebny mi worek cementu do robienia lodów. Przynieś mi go do fabryki i wsyp wprost do miksera.
Gotowe. Igor zrobi dobry uczynek dla Karmela, prawda?
<laughs> Tak, oczywiście.
Wow, to jest przyjaźń.
Karmel chce ode mnie cement do robienia lodów? Igor nie rozumie, ale pomoże.
Czas przygotować lody.
Karmel, oto worek cementu do lodów.
Ha? Igor, coś ty narobił!
Arcykotki, czy testowanie lodów to byłby dobry uczynek?
Igorze, czemu wsypałeś mi beton do miksera? Lody się zamieniły w twardą skałę.
Z drugiej strony betonowe lody są ciężkie.
Prosiłeś o beton, no to Igor dał ci beton. W czym problem?
Nie, no ja tego nie pisałem.
A może ktoś chciał ci tylko zrobić kawał?
Ale milady, dzisiaj jest dzień dobrych uczynków.
Masz rację, Pilu. Igor chciał ci pomóc. A teraz twoja kolej. Daj mu sztangę do ćwiczeń.
Arcypomysł, Lampo. Bardzo się cieszę, że mogę pomóc.
Igor też się raduje.
Za mną, arcykotki. Poszukajmy jeszcze kogoś, komu możemy pomóc.
Rysiku, masz ten nowy liścik?
Tak, boss. Pomaganie tobie jest cudowne.
A co to? Cześć, gliniarzu. Przyjedź natychmiast na moją farmę i wystrasz ptaki zabawkową myszką. Stary Kłosek wzywa. Jadę na wieś, na farmę.
Spójrzcie, arcykotki! Gliniarz ma liścik, taki jak miał Igor. Może to kolejny kawał?
Zaraz się przekonamy, milady. Jazda za gliniarzem!
Sio! Zostawcie moje ziarna! Ha! Co ty tutaj robisz?
Cześć, Kłosku. Przybyłem z pomocą. Ptaki, a sio! Wracajcie do gniazd! Nie martw się, Kłosku, wypłoszę stąd ptaszyska już za chwilę. Ja!
Moja myszka moja!
Hej! Nie zwabisz ich tą myszką! To działa tylko na koty!
Naprawdę? Ale Kłosek mnie prosił.
Koci przyjaciele, zostawcie to mnie! Cześć, małe ptaszki! Słyszałyście kiedyś krzyk prehistorycznych motyli?
<laughs> Dzięki, Pilu. Glino, coś ty wymyślił!
Przecież prosiłeś.
Ja? Ja tego nie napisałem!
Ktoś usiłuje popsuć nam dzień dobrych uczynków. Lampo, musimy odkryć, kto pisze te wiadomości.
Moje wąsiki mówią, by pojechać tędy.
Cześć, Kluczyku. Proszę przykręć antenę zmieniającą częstotliwość do robota do sprzątania. Edison chce pomocy. Jej. Chętnie przyniosę mu moją antenkę.
Jej! Teraz Kluczyk ma szansę pomóc Edisonowi.
Właśnie, Rysiku. A teraz <laughs> zobacz.
Tak się cieszę, boss. Dzięki nam wszystkie koty świata sobie pomagają.
O nie, nie, Rysiku, to dzięki tobie. A zwłaszcza ten kawał. Dobry uczynek. <laughs>
Mój robot posprzątał laboratorium, lecz niestety nie znalazł zaginionej żarówki. Ej, co się dzieje? O, aj, aj, aj! A?
Brawo, Rysiku! Teraz chodźmy.
Na pomoc! Jak ja mam to zatrzymać?
Spójrzcie, nowy kawał!
Arcykotki, trzeba wyłączyć robota.
Klopsik ma na to sposób.
Kluseczki babci Piny!
A to sekret klusek mocy od babci Piny. To talerz pełen smaku dla ciebie i rodziny. Gorące kluski, pulpet też. Pulpet też! Urośniesz taki duży, gdy je często jesz. Bo talerz pełen klusek od babci Piny jest lepszy od lekarza, nie trzeba medycyny. Jedz na śniadanie, obiad i kolację też. Codzienną porcję magii poczujesz, jeśli chcesz.
Moc kluseczek!
O, dziękuję, arcykotki. Kluczyku, zmieniłeś mi robota w potwora do bałaganienia.
Ale Edisonie, poprosiłeś mnie o antenę zmieniającą częstotliwość. Tak napisałeś.
Kluczyku, Edisonie, ktoś pisze takie liściki, żeby robić sobie z nas żarty.
I nadal nie wiemy kto.
W każdym razie, Kluczyku, pomogłeś mi. Tej żarówki szukałem wszędzie.
Ale arcykotki muszą znaleźć winnego, zanim spowoduje nowe szkody.
Boss, chętnie zrobiłbym coś jeszcze.
Byłeś świetny, Rysiku. Teraz pisz, co ci mówię. O nie! Przebite koło! Już nie możemy robić dobrych uczynków.
Trzeba zmienić oponę.
Rysiku, co tam napisałeś?
Nie martw się, boss. Twoi przyjaciele na pewno zaraz zjawią się, żeby ci pomóc.
Milady, spójrz! Leci nowa wiadomość!
Potrzebujemy nowej opony do przyczepki. Czekamy przy wejściu do parku.
Kto napisał ten list?
Nie mam pojęcia. Chodźmy to sprawdzić.
Po co wysłałeś wiadomość?
Ależ boss, przecież sam mnie tego nauczyłeś.
O nie, arcykotki!
Cześć, boss! Więc to ty potrzebujesz opony.
I to ty wysyłałeś te listy.
Nie, to ja. Nazywam się Rysik. Cześć, Rysiku. To naprawdę ty pisałeś wiadomości? Tak, bo bardzo chciałem pomóc. Boss to mój przyjaciel, a ja pomagam mu w dobrych uczynkach.
W dobrych uczynkach? Nie znoszę ich!
Rysiku, może nie wiedziałeś, ale wszystkie uczynki bossa to złośliwe żarty.
No, chociaż tym razem nam pomogłeś. Dałeś arcykotkom szansę raz w życiu pomóc sobie, boss.
O nie! Nie chcę od nikogo pomocy! A zwłaszcza od was!
Bardzo mi przykro, arcykotki. Chciałem wszystkim pomagać i dzięki tym liścikom znaleźć przyjaciół.
Mam chyba arcypomysł! Rysiku, czy pomożesz nam i napiszesz razem z nami zaproszenia na nasz koncert?
No pewnie!
Rysiku, teraz twoja kolej.
Zgłosiłem się tu, by zdobyć przyjaciół, ale nie wiem, czy dam sobie radę z tym wyzwaniem.
Nie martw się, Rysiku. Gdybyś chciał, służę pomocną łapą.
Dzięki, Terry. Dobry z ciebie kumpel.
Piękny przejazd! Brawo, Rysiku! A teraz pora...
Flaga moja, proste.
Nie martw się, Rysiku. Na pewno kolejne przeszkody będą łatwiejsze.
Miau. Nie jestem tego pewien, Pilu. Te kubły są bardzo wysokie.
Ta flaga będzie moja. To znaczy, że muszę pojechać tędy.
Jej! Ha, Terry rządzi.
Rysik rządzi!
Rysiku, to twoja flaga. Zrób slalom między workami i ją masz.
No i co tam z tym wyścigiem?
Och, nie płacz, Tolu.
Ojejciu!
Jak ładnie z twojej strony, że dałeś Toli flagę. Moja malutka tak się cieszy.
Wolę ucieszyć Tolę niż wygrać zawody. Spokojnie, jedźcie do mety beze mnie. O, mapa skarbów!
Czytajcie wskazówki, a znajdziecie skarb legendarnego Kotobrodego.
Dość tu klewetek! Dzięki, Neko! Ruszamy!
Nie wiem, gdzie jesteśmy na mapie. Gdzie mamy zacząć szukać skarbu?
Chodźcie za mną.
Dobra. Oto szczęśliwy dukat. Zróbcie z niego użytek, a pomoże wam rozwiązać każdy problem. Teraz możecie ruszać po skarb.
Nie!
Nasz dukat wpadł do studni!
Ale Pilu zna tajny sposób na to, jak go zdobyć.
Tak! Wszyscy za mną!
Powodzenia, piraci! Dobrej zabawy!
Tak! Znajdziemy skarb! Juhu-hu!
Juhu! Skarb jest nasz!
Chyba jednak nie, Pierożku.
To wygląda na straszny tunel do pirackiej pieczary.
Życie, majtkowie! Skarb Kotobrodego czeka tam na nas!
Według naszej mapy powinien tu być mostek.
No jest! Ale jak go podnieść i przejść po nim na drugą stronę?
Mapa mówi, żeby podnieść wszystkie drążki.
Działa, Baksiu! Pociągnij drugi!
Co to było?
Na mój ogon! To ogromny kłębek wełny! Pędzi prosto na nas!
Jak się tu przyturla, to będzie po nas!
O nie! Drążek opada!
Potrzymam go!
Chwila, Baksiu! Skoro trzymasz drążek, to jak przejdziesz na drugą stronę?
No nie wiem, Pilu.
Neko powiedział, że Dukat może we wszystkim pomóc, ale jak? Tak! Mostek jest zablokowany!
To co mam zrobić, Pilu? Czy mam puścić drążek?
Tak, Baksiu, i biegnij! Hurra! Mamy się turlać na kamieniu i to bardzo szybko!
Nie! Mamy skoczyć na linę i się rozhuśtać. O tak!
Dżungiel chciał powiedzieć, że będziemy latać!
Pilu, Nino, Rysiku, co wy robicie?
Wybacz, Dado, niestety nie znamy się na dziczy jak dżungiel.
O, nigdy nie stanę się dzikim żuchem!
Wygląda, jakby ptasiek chciał zjeść żołędzia.
Nie, nie zjada. Co on planuje?
Wyrzucił żołędzia z katapulty na drzewo. Rozumiem! Dżungiel zrobił katapultę! I będzie próbował nas przerzucić na drugą stronę.
Niech każdy przydźwiga kamień.
A teraz hop na katapultę. Dobra, rzućmy kamienie na drugą stronę wyrzutni w tym samym czasie. Wybacz, dżungiel! Nie poczekaliśmy! Pośpieszyliśmy się z tymi kamieniami.
A teraz katapulta całkiem się popsuła. Dżungiel chyba powiedział, że znajdzie inną drogę.
Ale nie możemy na niego czekać! Dada jest w niebezpieczeństwie!
Dżungiel nauczył nas, jak sobie radzić w dziczy. Damy sobie radę sami. Uratujmy Dadę!
Uratujmy Dadę!
Będziemy porozumiewać się jak dżungiel, bez słów.
<laughs> Dzień doberek, świnko morska. Twój czas na wolności się skończył, bo nikt nie ucieknie Brutusowi! <laughs> Mój klucz! Te koty! Wpadniecie do mojej klatki!
Miau!
Brutus tu idzie!
Trzeba się go pozbyć raz na zawsze. A potem uwolnimy Dadę z klatki.
Mam dobry pomysł, Pilu. Narysuję na ziemi nasze ślady.
Wiem, że gdzieś tu jesteście. Nie zwiejecie mi! Dokąd poszli? Ten mój spryt. Pójdę sobie ich śladem. <laughs>
Pilu, Nina, Rysik. <laughs> Dziękuję. A gdzie jest dżungiel?
Mieliśmy mały problem.
Dżungiel! Oni mnie uwolnili. Są świetni.
Dżungiel, wiesz, bez twoich rad to by się nie udało.
Nauka twojej mowy się przydała.
A kiedy będę duży, chcę być dokładnie taki jak ty, dżungiel.
Wiedziałam, że wam się uda. Dzięki dżunglowi dostajecie tytuł
Dzikich Zuchów!
Choć ta wiewiórka jest bardziej dzika.